Witam wszystkich przyjaciele. Z tej strony ponownie ja, Wiaczesław Ismailow, albo po prostu Wia. I znajdujemy się właśnie w tym miejscu. Pamiętacie, co odkryliśmy tutaj ostatnim razem? Tak, chłopaki, odkryliśmy potwory w prawdziwym życiu.
Odkryliśmy prawdziwych sprunków. Prawdziwych sprunków, którzy byli właśnie tam, na tej krze lodowej. Utonęły, bo kra lodowa się stopiła?
Tak, tak, kra lodowa się stopiła. A to oznacza, że teraz możemy zanurkować pod wodę i zobaczyć, co tak naprawdę zostało z tych sprunków. Będziemy zajmować się podwodnymi znaleziskami z akwalungiem. Pod poprzednim filmem zdobyliście dwadzieścia tysięcy lajków. Jesteście świetni. Może pod tym filmem zdobędziecie dwadzieścia pięć tysięcy lajków? Koniec gadania, idziemy się przebierać. Ten akwalung jest twój, ten mój. Zakładaj.
Tak, kurczę, szczerze mówiąc, boję się.
W sensie, boisz się? Czego się boisz?
Boję się nurkować. Może będę obserwował cię z brzegu, co?
Nie rozumiem, czego się boisz.
Bardzo boję się wody, no tak naprawdę nie umiem pływać.
Sierioża, jesteś głupi? Nie pływaj, tylko tonąć.
Tonąć? No nie, nie, nie.
Spokojnie będziesz mnie asekurował z góry i komentował widzom. Ubieram się.
To mogę zrobić, tak?
Dobra, ruszamy.
Złap się! Daj! Będę go kontrolował, wszystko będzie w porządku.
Wtedy zaczęło się moje zanurzenie. Może wyglądam na spokojnego, ale Sierioża naprawdę miał powody do obaw. Ja też trochę się bałem. Chodzi o to, że temperatura wynosiła cztery stopnie. To naprawdę bardzo mało. Przy zerze zamienia się w lód. Zostały jeszcze całe cztery stopnie i wszystko by zamarzło. Ale mimo to dla moich subskrybentów zanurzyłem się na dno. Nie zatrzymywałem się przed niczym. Przecież asekurował mnie Sierioża, prawda?
Długo go nie ma, prawda? Mam nadzieję, że znajdzie tych śmierdzących spranków. Oj, oj. Cholera. No przecież Wia jest dobrym nurkiem, prawda? Umie pływać? Wszystko w porządku.
Było bardzo ciemno. Naprawdę nic poza własną ręką nie widziałem. Ale może jeśli zejdę głębiej, kolor wody jakoś się zmieni. Szczerze mówiąc zamarzałem, ale dla moich subskrybentów zrobię wszystko, więc zostawcie dwadzieścia pięć tysięcy lajków teraz. Klikajcie lajki.
I wtedy będzie więcej takiego przygodowego kontentu. I w końcu pod wodą zaczęło być cokolwiek widać. I tam było coś najciekawszego.
Nie mów, poczekaj, daj lajka, a on będzie dalej mówił.
Jeśli oglądasz, a nie dałeś lajka, zrób to teraz.
Dał lajka, tak?
Tak, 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 dawaj, kontynuujemy. Zaczęło się najciekawsze. Płynąłem, badałem podwodny teren i odkryłem to. Dziwny, przerażający przedmiot przypominający nóż. Ale wydawało mi się, że to nie jest zwykły nóż. Ten nóż jest powiązany ze sprunkami, więc mógł być narzędziem. Pewnie ten nóż należał do Wendy, najniebezpieczniejszej, najbardziej przerażającej i najbardziej szalonej sprunki, jaką znam, bo widziałem u niej taki właśnie na tym zdjęciu. Może to zwykły nóż, niezwiązany ze sprunkami, po prostu wyrzucony przez kogoś. Chociaż wyglądał przerażająco. Popłynąłem dalej i natknąłem się na coś dziwnego, zielonkawego, przypominającego mackę. Wcześniej znalazłem coś podobnego w tym filmiku, ale wtedy używałem magnetycznego wędkarstwa. Sprawdźcie według podpowiedzi, jeśli chcecie. To był ogromny włos winerii. Ona jest taka zielona i wygląda właśnie w ten sposób. A tak przy okazji, napiszcie w komentarzach, który sprunk jest waszym ulubionym, które spranki i jaki dźwięk z nich podoba wam się najbardziej. Ogólnie rzecz biorąc, wineria jest całkiem nieszkodliwa i jej macki mnie nie przestraszyły, ale przecież ktoś je odciął. Z jakiegoś powodu leży to na dnie. Szukajmy dalej, by zrozumieć, co tu się stało. Płynąłem dalej i zauważyłem jakieś uszkodzenia. Kiedy podpłynąłem bliżej, zrozumiałem, że to metalowe szczątki fanbota. To na pewno kolejny sprunki, tak.
Wia, skąd tak dobrze znasz wszystkich sprunki? Ja w ogóle nie mogę ich zapamiętać.
No bo czytam komentarze moich obserwatorów i wszystkim daję serduszka. Dlatego jeśli oglądacie Życie Via, koniecznie subskrybujcie i zostawiajcie swoje komentarze. Wszystkie je czytam i oznaczam serduszkami.
W komentarzach napiszcie pięć ulubionych sprunki, a ja też mogę polubić.
Tak, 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 dawaj. Najważniejsze to opowiedzieć, co było dalej, a wy piszcie komentarze, bardzo ciekawie mi się to czyta. Z daleka zobaczyłem coś zielonego, coś niezrozumiałego i dziwnego. Postanowiłem podpłynąć bliżej. Zatkało mnie, gdy zrozumiałem, że to była odcięta głowa sprunki, winerii, leżąca na dnie. To naprawdę wszystko się zgadza. Przecież w tamtym poprzednim filmie, a tak przy okazji, jeśli go nie widzieliście, koniecznie skorzystajcie z tej podpowiedzi i obejrzyjcie poprzednią część o magnetycznym wędkowaniu.
W tamtym poprzednim filmie znaleźliśmy nagrania z kamer i widzieliśmy winerię i wygląda na to, że nieźle jej się oberwało. W oddali coś zabłysło, więc podpłynąłem bliżej z ciekawości. Z daleka wydawało mi się, że to zwykłe wiadro, ale już wcześniej spotkałem coś podobnego. Tak było u tego sprunki. Ciągle zapominam jego imię. Wydaje mi się, że jest trochę tępy. Dlatego napiszcie w komentarzach, jak on się nazywa, proszę. Naprawdę. Zawsze zapominam. Ale on ma wiadro brązowego koloru i wydaje dziwne, głupie dźwięki. Przyjrzałem się wiadru. Było przerażające, dziwne i pokryte czymś czerwonym, strasznym. Kontynuowałem swoje zanurzenie. Muszę znaleźć jak najwięcej znalezisk z akwalungiem, żeby zrozumieć, co tam się naprawdę wydarzyło. I w oddali coś znów zabłysnęło. Okazało się, że to był ogromny miecz. Być może również był używany przez jednego ze sprunki jako broń. Ten miecz wyglądał przerażająco, chłopaki, naprawdę niepokojąco. Zostawiłem go tam i popłynąłem dalej. Ale chyba niepotrzebnie tak postanowiłem, bo w oddali zobaczyłem coś jasnego, żółtego koloru. A kiedy podpłynąłem bliżej, zobaczyłem jakieś dziwne zęby, anteny. A, to była głowa żółtego sprunki. I to nie byle jaka, tylko w fazie horroru. Była przerażająca, straszna, to był prawdziwy koszmar. Ale na tym przerażające znaleziska się nie kończą. Obok głowy żółtego sprunki znalazłem to. Z początku myślałem, że to zwykły brązowy kamień, ale... Ale to była głowa sprunki. Wyglądała, jakby była nadgryziona z boku. A kto ma duże, straszne zęby? Właśnie u tego sprunki, o którym mówiliśmy wcześniej. Zapomniałem imion obu, żółtego i brązowego. To było dziwne i straszne, dlatego postanowiłem to wszystko zostawić. Kończył mi się gaz, moje powietrze do oddychania pod wodą, więc postanowiłem wypłynąć na powierzchnię. Jednak usłyszałem dziwny hałas i postanowiłem się odwrócić, zanurzyć ponownie, żeby jeszcze popatrzeć. Nie było tam żadnego żywego stworzenia, ale słyszałem jakiś dziwny dźwięk. W oddali widziałem jakiś czarny kształt. Gdy tylko podpłynąłem bliżej, zobaczyłem to. To był Black, najniebezpieczniejszy i najstraszniejszy ze sprunki. On również był w swojej horror fazie. Co on w ogóle robił pod wodą? Zacząłem się szamotać, próbując się uratować. Gwałtownie popłynąłem na powierzchnię. Chociaż tak nie powinno się robić.
Wia, Wia, jestem tutaj.
Tam jest Black.
Co, kto? Black, Black? Nie.
Patrz tam.
Cholera, cholera, kurczę.
Zmykam stąd. Tam jest Black. Cholera, odpływam.